Hejka, wracam z zakupów. Porozmawiamy sobie a propos o kasie, bo dawno żeśmy sobie o tej kasie nie gadały. Co z tą kasą? Miałaś na pewno taką sytuację, że miałaś jakiś pomysł, coś chciałaś zrobić. To nie było jeszcze jakieś tak strasznie sprecyzowane. Dajmy zupełnie od czapki przykład. Chciałaś zrobić jakąś rzecz na drutach, ale trzeba by było to kupić, te druty, tą wełnę, coś wymyśleć, miejsce znaleźć, gdzie by to ewentualnie można było upłynniać. No najlepiej na własnej stronie, no to budowanie strony, a potem promocja tej marki swojej osobistej. Dlaczego mieliby kupować od ciebie? Oczywiście ja zakładam, że robienie swetrów jest, uwielbiasz i w ogóle to jest twoja pasja i ty się realizujesz i jest to coś obłędnego, albo że znasz kogoś, kto robi obłędne swetry, przepiękne, wszyscy się nimi zachwycają i tylko ten ktoś zupełnie nie ma smykałki do tego, żeby to jakoś sprzedawać. No i co? I, i jednak tego nie robisz. Dlaczego? Dlatego, że jak sobie zaczynasz wyobrażać ten cały proces, co ty tam nie będziesz musiała robić, no to cię chwyta tak zwany leń, tak zwany Jan Leń. Ty oczywiście sobie to racjonalizujesz, że to nie jest lenistwo, tylko że po prostu to na pewno nie wyjdzie, to na pewno głupi pomysł i to jest akurat takie banalne, prostsze. A co dopiero jakbyś tam wpadła na pomysł robienia jakichś szablonów, form niesamowitych, żeby powstawały dzieła sztuki takie odlewane i taki szablon, żeby zrobić, żeby znaleźć. To jest naprawdę kupę łażenia. No i ręce ci opadają, bo tobie się po prostu nie chce i olewasz. Po drugie, nie wierzysz w to, że to się może udać tak naprawdę do końca. Bardziej to może gdzieś zobaczyłaś i tak dalej. Takie rzeczy się nam nagminnie zdarzają. I dlaczego to się zdarza i dlaczego to nie wychodzi? Po pierwsze, że ty chcesz skontrolować proces, cały proces skontrolować i wtedy opada ci entuzjazm. Nie rozumiesz tego, że wystarczy wskoczyć do przyszłości i zacząć wykonywać pierwsze jakieś tam kroki. Oczywiście wcześniej trzeba się odblokować ze wszystkich tych siedmiu podstawowych blokad na pieniądze. Już wkrótce będzie do kupienia mój program i o tych siedmiu blokadach podstawowych na pieniądze, nie takich oczywistych jak myślisz. I jak to odblokować? No dobrze, to jest taka gadka nie sexy. Przejdźmy do bardziej sexy rzeczy. Ty musiałabyś dostać wielkie wsparcie w zewnątrz. Tak jak narcyz niezbędnie potrzebuje wsparcia, bo ma tak naprawdę niskie mniemanie o sobie, nisko-wysokie, rozumiesz, na zewnątrz wysokie i potrzebuje wsparcia osoby ukrytej narcyzki, czyli na przykład ciebie, bo ty potrzebujesz jakiejkolwiek uwagi i weźmiesz wielkie gówno, żeby tylko to coś ciebie zauważyło i cię zawalidowało. Tutaj to jest dokładnie to samo.
Że ty potrzebujesz jakiegoś totalnego poparcia z zewnątrz dla swojej inicjatywy. I, i tak bardzo dużo potrzebujesz tego, że właściwie ta inicjatywa nie może się odbyć. No i znajdujesz sobie te wszystkie rzeczy. W rzeczywistości, jeżeli ty byś miała parcie na zrobienie kasy, trzeba mieć parcie. Trzeba mieć parcie na pęcherz, żeby fajnie oddać mocz. Nie czekać do parcia, jak w filmie Caligula rozrywa pęcherz, ale po prostu poczuć. Trzeba poczuć tę sytuację, że jest to tak dotkliwa osa, ten brak pieniędzy, że ty zrobisz więcej niż do tej pory, że zrobisz więcej niż do tej pory, że zrobisz coś, co do tej pory nazywasz prokrastynacją. Ja nie nazywam tego prokrastynacją, bo to może jakoś tak brzmi zagranicznie i zajebiście, ale w rzeczywistości jest to zwykłe, kijowe lenistwo i wymyślanie kwadratowych jaj. Zrobili kwadratowe jaja, żeby nie było. Zmuszono kurę do, <laughs> nie wiem do czego, do zmiany otworu. Nie, nie, potem się je robi. Z miękkich jaj robi się sześciany. Lub to było na filmie science fiction, przepraszam. W każdym razie, jak bardzo ty potrzebujesz tego S P, jak bardzo ty potrzebujesz pieniędzy, jak bardzo, jak jesteś w totalnym braku, świeżo po rozstaniu, w tym potwornym cierpieniu, to wydaje ci się, że jesteś w stanie zrobić bardzo dużo, żeby go z powrotem. I, i jesteś w stanie iść na kolanach za nim. Jeżeli jesteś w takim potwornym braku finansowym, też jesteś w stanie, nie wiem, sprzątać, podcierać, chociaż nie masz do tego takiej, nie wiem, to, to jest jakaś taka misja Matki Teresy w sobie, no coś takiego trzeba mieć. Może nie tyle misję, tylko no, to jest silne, żeby zostać salową, to trzeba być kawał mocnej baby, mocnym człowiekiem. Pod każdym względem trzeba umieć stawać obok i sobie po prostu pewne rzeczy robić na luzie. No więc jeżeli ty nie doprowadzisz się do takiej sytuacji, to wtedy ruszasz do działania za wszelką cenę, albo druga opcja, totalnie się załamujesz. I takich ludzi ja spotykam dziennie miliony, może nie dziennie, nie miliony, ale często, ale codziennie spotykam w lustrze. Codziennie spotykam człowieka, który wpada na jakiś pomysł i potem ten pomysł odrzuca, bo mm, e, nie chce się zrobić to, ale to jest za trudne, ale coś tam. Ja też tak sobie mówię. Może ja tak sobie nie mówię, bo jestem bardziej świadoma, więc nie mówię, że za trudne, tylko ja po prostu to łykam. No powiedz prawdę, mówię sobie, powiedz prawdę. No, no chwyciło cię, no lenistwo. No potrzebujesz walidacji, ale czyjej, z góry, kasy i tak dalej. Bo tu nie o to chodzi, bo ja jestem za tym, żeby kasę łatwą robić. Jak najłatwiejszą, ale i tak trzeba wykonać. I tak trzeba usiąść i nagrać film, pokonać lęk przed kamerą, pokonać to wszystko, czym się zmierzamy, kiedy nami rządzi ego. Przecież wystąpienie publiczne, ego zawsze ci będzie mówiło, Wygłupisz się, grupa cię odrzuci. I wtedy dopiero, kiedy zajdzie w tobie taka przemiana, że ty potrzebujesz, chcesz, a następnie pragniesz i marzysz o pewnych rzeczach, to przestajesz myśleć o procesie, przestajesz, robisz tylko to, co jest do zrobienia. Wstajesz rano i robisz. Jest ta metoda Ester, no i wiele osób ją stosuje. To jest metoda szwajcarskiego sera z dziurami, czyli tego Emmentalera. Po prostu wygryzasz w tym, co masz dzisiaj do zrobienia, jeżeli to są rzeczy nie do zrobienia. Słuchaj, ja miałam wczoraj rzecz nie do zrobienia. Nie mogłam przebiec godziny na bieżni. Coś mi się działo. Postanowiłam przebiec bez Netflixa, ponieważ zaczęłam oglądać i było to wszystko takie głupie, że stwierdziłam, nie oglądam. Świetny odcinek o tej rodzinie bogaczy tuszującej małżeństwo, czy nie tuszującej. Po prostu to jest tak dobre było, że po prostu wszystko inne wydaje mi się nieciekawe, słabe, to dobre aktorsko i tak dalej. Na bieżnie było genialne. Więc postanowiłam przestać się wygłupiać i pobiec sobie jak Jezus, pobiec sobie jak Bridget Jones, ale ta z serwerowni, pobiec sobie z opuszczoną szczęką, latającą, bez kontroli, bez niczego, wejść we flow. To był koszmar. Złapałam flow dopiero gdzieś w pięćdziesiątej piątej minucie. Potem jeszcze dobiegłam nie tyle, że za karę, co jeszcze pięć minut dłużej, żeby być dłużej w tym flow. I wtedy, i wtedy, kochani, jak to sobie już uświadomiłam, co się dzieje, to stwierdziłam i wyście mi pomogli. Wyście w tym znaczeniu, że ja prowadzę z wami tę rozmowę niekończącą się, ten dialog, ten monolog, ale ja tak naprawdę uważam, że gadamy sobie. I stwierdziłam, jak ja wam w ogóle mogę mówić o tym lenistwie, o tym wszystkim, skoro ja nie jestem w stanie na mojej osobistej bieżni, w moim osobistym domu, owszem szybko, zlana już potem maksymalnie, jak ja wam to powiem? Jak ja wam stanę i powiem wam, że się da? To był koszmar. Pierwszy raz. Ja miewam niechęć. Miewam niechęć do niektórych piosenek, super, na przykład ze Shreka, ponieważ miałam to nagrane podczas maratonu i cały czas to słuchałam. I doszło do tego, że po prostu chce mi się autentycznie wymiotować, kiedy usłyszę tę piosenkę. Przypominaje mi się ta męka. Ja nie jestem typem sportowym, czterdzieści jeden kilometrów z hakiem to jest dla mnie ogromny wysiłek psychiczny, bo fizycznie to spokojnie zniosłam, na luzie, ale psychicznie to było nie do zniesienia, dlatego że nie znajdowałam dlatego motywacji. Po co ja to robię? To już nie jest ani zdrowe, ani się z nikim nie wyściguję. Chciałam tylko tak sobie udokumentować, zamknąć jakiś rozdział. Rozdział, że przebiegłam maraton, bo każdy biegacz w pewnym momencie przychodzi coś takiego do głowy. Czy w takim razie, w tym takim niemrawym stanie, czy w takim gorszym stanie jest sens rozpoczynać biznes, rozpoczynać nowe działanie na powiększenie przychodów? Jest sens tylko wejść do wiru. Tylko to jest sens. I przypomnieć sobie, w jakich ty rzeczach, wracam z zakupów, to zrobimy sobie hola zaraz. O hola, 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 hola zrobimy sobie zaraz. Jeszcze wcześniej kupię w Lidlu, ale to w Lidlu są tak nieciekawe zakupy, że nie będę cię dręczyła nimi jedzeniowe. Mam parę rzeczy kupionych, które być może ci się spodobają. Ale nie będę wycinać dziur, nie. Proszę mnie związać. Więc kochana, nie ma dymu bez ognia, nie ma kasy bez wejścia w działanie i wejścia w bycie bogatą, w bycie posiadanie kasy. I siedem tych zasad, siedem tych blokad, już nagrałam program, będzie do kupienia lada moment, ale odblokowanie tych blokad już spowoduje, że zobaczysz lepsze przepływy, bo te przepływy nie muszą być wypracowane ciężką orką, ale nie ma mowy, żeby one się zadziały bez działania, dlatego że jakiekolwiek działanie wspiera wiarę w to, że to się spełni. Rozumiesz? Bo to chodzi o to, że ty myślisz sobie raz, a potem, a potem już o tym nie myślisz. Raz myślisz, akceptujesz, walidujesz. No i właśnie, niskie poczucie wartości. Niskie poczucie wartości powoduje, że właśnie dlatego wiążesz się, przyciągasz narcyza. Niskie poczucie wartości bardzo często to jest jakaś taka forma narcyzu na tej zasadzie, że byle tylko o tobie mówiono. Niech mówią cokolwiek, niech ci waliduje cokolwiek, niech ci cokolwiek, niech, ci, niech tobą potrząsa, ale jesteś. I wtedy wiesz, że jesteś, czyli masz to cały czas, potrzebujesz zatwierdzenia z zewnątrz. Działasz i potrzebujesz zatwierdzenia z zewnątrz. Jakby działanie nie było, to tak jak większość architektury w Warszawie, tych wieżowców. Jak one już gdzieś indziej nie powstały, jakieś, jakieś nazwisko jej nie zrobiło, to za Chiny ludowe architekci tego nie robią. A jak ktoś zrobi, owszem, kicz, ale taki <laughs> nasz polski, no to będą go nazywali, że to są budzynki i tak dalej. No faktem jest, że architektura to jest wielka odpowiedzialność. To nas potem straszy latami, setkami lat. Więc tutaj warto jednak brać zdolnych architektów, ale nawet oni popełniają ten sam błąd walidacji zewnętrznej. Potrzebują zrobić coś, co już jest na zewnątrz. Może też jest coś takiego, że łatwiej im będzie przekonać kogoś do realizacji takiej inwestycji, jak pokażą, o proszę, w Nowym Jorku też jest coś podobnego, prawie że identycznego. I tak dalej, i tak dalej. Także no bez działania tego nie zrobisz. I nie masz wytłumaczenia, bo ty możesz powiedzieć, no ale nie masz wytłumaczenia. Skoro udało się jednej osobie, skoro mnie wczoraj udało się przebiec tę godzinę na bieżni, pokonałam, ty powiesz, o, pokonywałaś, czyli walka.
<laughs> Jedyną osobą, z którą możesz się układać, to jesteś ty. Nic sobie nie obiecałam. Po prostu wzięłam na klatę to, że jak tego nie zrobię, to znaczy, że jestem cienki Bolesław. To znaczy, że będę musiała ciebie okłamać. To nie jest w moim interesie powiedzieć ci, że się da. Kiedy ja wiem, kiedy ta, ta stalowa osoba, a uważam się za stal, słuchajcie, taką wiecie, tą na tym mieczu samurajskim, którą się tak wiele dni robi, kuje, która przecina w powietrzu jabłko kroi na drobne kawałeczki i układa jeszcze je w zależności od trendów w wachlarzyk albo w piramidkę. Jestem już troszeczkę nieprzytomnie głodna, jest pół do pierwszej, jeszcze nic nie miałam w ustach, ale to też mam zatrzymany metabolizm, bo przez parę dni bardzo, bardzo żarł, jak pokopana i nie trzymałam osiemset jedenaście. Jadłam strasznie dużej ilości tofu, więc dzisiaj mam tylko jedwabisty tofu, tylko, on ma tylko dwa procent, więc jego można zjeść więcej. Więc ja też mam dni, kiedy mnie puszczają, ale mnie puszcza w ten sposób, że zjem więcej banana, więcej winogrona, coś takiego. Żebyś nie myślała, że to jest dzień, że ja nie wiem, co zjem. Że zjem tort. Nie jem tort. Nie wiem, czy chciałabym coś takiego mieć sobie. No ale zjadłam całą takie opakowanie tofu, oprócz jedwabiu. A dzisiaj mam przy sobie, to ci pokażę, mam tylko już jedwab kupiony. Specjalnie pojechałam, a przy okazji zrobiłam różne inne zakupy, które miałam w planie zrobić. I jeden, który nie miałam w planie zrobić i on wyrwał mi się, wyrwał mi się z moich blokad, bo ja też mam blokady finansowe, nad którymi pracuję. Bawiąc się, nad, nad którymi się bawię, o, nad którymi <laughs> może nie tyle, że się onanizuję, ale się trochę bawię. Czyli widzę, zabawa w życie wystarczy jest to, że widzisz siebie. To jest, to ci całkowicie wystarczy. I że mówisz do siebie pięknie i mówisz do tej dziuni, że jesteś dziunią z miłości. Jak ja patrzę, jak mi się na przykład wczoraj powieszało wszystko byle jak na wieszakach, no to dzisiaj wstaję i mówię tak, kochana, no ale strasznie ci się to wczoraj, coś ci się porobiło, kochanie. Strasznie ci się popierdoliły te wieszaki. Co to, spieszyłam się? Co? Ty pepsiaczku? I tak dalej. I tak zaiwaniam do siebie. Cały czas Gligliński, cały czas Gligliński. To pomaga. Czuję się od razu kochana, uwielbiana. Nie ma czegoś takiego, żebyś ty przyciągnęła miłość, jak ty siebie nie kochasz. Nie ma takiej w ogóle możliwości. Nie ma czegoś takiego, żebyś ty była bogata sensu stricte dla innych, kiedy ty nie uważasz się za bogatą. Nie ma takiej możliwości. Pieniądz do ciebie.
Link do fenomenalnego, rewolucyjnego e-booka Niekochana, czyli co zrobić, żeby ktoś się we mnie zakochał, mojego autorstwa i odnajdziesz gdzieś tutaj pod tym filmem. Mega, to działa. Prawo założenia działa, prawo przyciągania działa.
And No dobra, kochani, mega szybki haul zakupowy. Co tutaj zostało zakupione, to <laughs> przyniosłam. Jeszcze wodę, ale już wody Wam nie pokazuję. Tutaj widać, co tutaj mamy. I tak na szybko. Zacznę od najmniej ciekawych rzeczy, czyli Lidl. Nie było dzisiaj malin. Trzy razy bio winogrona, cztery razy banany takie i jedna genialna rzecz. Raz jabłka, uwielbiam te jabłka bio, szpinak baby i bio pomidorki. Bardzo dobre, od razu mówię, bardzo dobre. Lubię je. I bio tofu. Powiedziałam, że mam tylko tofu jedwabiste, no ale nie mogłam się oprzeć, bo to jest takie dosyć rzadkie. To nie jest takie gęste. Te gęściochy mają najwięcej tłuszczu. Organik, galeria. W organiku szybciutko. Wszystkie, jakie były. Chyba ich było dziewięć. Też pomidorki, które uwielbiam. Te, takie różne, te są akurat jednokolorowe. Gruszki, dwie. O, ja lubię te żółte. O, lubię tylko podłużne pomidorki, nie lubię okrągłych. Więc te, kupiłam sobie jabłko, <laughs> takie jabłuszko. No i wiecie, a to jest ta druga gruszka, więc nie ma ściemki bez ściemki. W Empiku tylko Robert Galbraith, czyli wiecie, autorka cudna nasza od Harry'ego Pottera. Uwielbiam, nie czytałam, biorę sobie do Francji na wyjeździe, żeby nie tylko ciągle, ciągle i ciągle praca, praca, praca. I słuchanie tylko motywujących tych. Niestety ubolewam, kupiłam tak, bio kawy Nespresso do Zalumi, ale chwilowo nie ma we Francji, sobie nakupię, bo dużo, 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 chociaż tam też się w pewnym momencie skończy. Ta bio z kofeiną, ale bez kofeiny oczywiście nie ma bio, no ale tam od czasu do czasu, jak potrzebuję na szybko zrobić kawę, potrzebuję na szybko, wiecie, <laughs> potrzebuję na szybko zrobić kawę. Dobra. Z adidasowych rzeczy, no to wiecie, bo ja biegam codziennie, a jeszcze do tego mam live'y, biegacze. To czarne takie, ale z tych błyszczących, takie jak mam te fioletowe. Leżą obłędnie, bo przymierzyłam. Nie są takie szerokie, więc te też bardzo szerokie do biegania średnio się nadają. I te takie troszkę kicz, taki troszkę kicz kupiłam, zaraz Wam pokażę. Ale fajnie się w nich wygląda. I przede wszystkim był rozmiar trzydzieści cztery, absolutnie hitowym rozmiarem. Takie, takie. To nawet nie jest trzydzieści cztery, bo trzydzieści, trzydzieści cztery. I taki blady fiolet. No, myślę, że jest spoko. Chyba w nich wystąpię w sobotę na live'ie. Któryś z nich to zobaczycie. U konkurencji Adidasa kupiłam... A nie, to jeszcze w Adidasie, bo ostatnio przyszedł Marcel i zajumał moje nowe potwierdzeniem, że to jest niemożliwe, na pewno są dla mnie za małe. Dziecko Noemci zajumało mi wansy. No to sobie musiałam jakiś klapit kupić przy drzwiach, żeby szybko wyskakiwać, bo ja chodzę tylko w skarpetkach w domu. Wansa. Kupiłam sobie Nike'a bluzę, bardzo <laughs> oversize, bardzo, to jest oczywiście malutka.
Króciutka, bo fajnie, może też w niej wystąpię, to zależy jaka będzie pogoda w sobotę. Są teraz modne te długie skarpetki, takie, że po prostu to, co jeszcze do niedawno było wiochą straszną, to teraz są modne, więc kupiłam sobie, żeby je nosić, bo wiecie, jak modne to modne, nie? Znaczy niby ja jestem kreatorką mody, ale lubię ten, bo to jest taka moda, że jeszcze tylko wtajemniczeni wiedzą, więc zwykłe buty i, i tak do połowy łydki wystaje. Bardzo nieseksy, bardzo nieseksy. Te wszystkie rzeczy, które kupiłam, są antysexy, no może to jest sexy, to zależy, staniczek biegaczy. Być może w nim wystąpię, to zależy. O kurde, może on jest już za duży. No, jeszcze sobie kupiłam, aha, no kupiłam sobie, ja daję dosyć duże napiwki, ale słuchajcie, poszłam do Starbucksa, żeby sobie jeszcze kupić kawkę. Za podwójną kawkę, na podwójnym espresso bez kofeiny, plus cztery takie wody, bo do biegania uwielbiam je. W ogóle lubię Vittel, bo mi przypomina żywiec, ale chcę zmieniać ze względu na skład minerałowy. To za, słuchajcie, cztery takie coś zapłaciłam pięćdziesiąt dwa złote. Także ten. Także okazało się, że wcale tych napiwków takich dużych nie daję. No i oczywiście moja ukochana herbata bio, Sencha Uchiyama, uwielbiam ją, bez niej w ogóle nie, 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 nie egzystuje. I powiem Wam, że ona, wiem, że jest bio. Oni nie mają certyfikatu, bo tak jak my mamy kontrolę i tak dalej, żeby móc sprzedawać jakiekolwiek produkty bio jako bio, to musi być cały sklep zatwierdzony jako bio. Czyli przechowywanie, sposób, no nawet w takim opakowaniu taka herbata nie mogłaby stać obok innej herbaty, tylko muszą być rozdzielone. No więc ta jest na sto procent bio, bo ją znam i widziałam, jak jest bio, ale potem oni zaostrzyły się te przepisy pewnie z jakiegoś donosu beznadziejnego i już nie mogą mieć napisane, ale ja wiem, że piję bio organiczną. Ona jest zresztą genialna, ta zielona herbatka. Jeszcze, no to wiadomo, że kupiłam sobie z ryneczku Lidla kolendrę. Tam jest napisane, że bez pestycydów i ananaska. No niestety nie jest napisane, czy tutaj kobiety niezależne ekonomicznie uprawiały niby bio. Ananas nie musi być bio, nawet łącznie z tym rdzeniem. Miksuję i mam z bromelainę i tak dalej. I jeszcze sobie kupiłam, a propos oversize, małą marynareczkę, ale uważam, że kolor, kolor jest piękny. Ona jest irchy, to mi się podobało, no ale troszkę na deszcz. No i to jest tak, tak to wygląda. Pokażę z jakiegoś tam miejsca. I to jest malutka, to jest damska, żeby nie było. To jest damulka, dameczka. Pokażę Ci. No jak Ci się to podoba?
No ja jestem zachwycona po prostu, zachwycona nią. Z tyłu tak leży, z tyłu tak leży. No jest taki oversize, ale do przyjęcia. No, kolor. Mam do tego takie Miu Miu buciki, to widzicie, znacie je. No dobrze, jeszcze się spotkamy, jeszcze, jeszcze coś powiem do Was, żeby nie skończyć na tym haulu. Ale piszcie, czy w ogóle chcecie takie haule. No ale tu chodzi o to, że jak robisz przepływy, no to chcesz sobie też umilić jakimiś fajnymi haulami. No, tak to wygląda. Fiu, fiu, fiu. <laughs> Jakby coś, jakbyśmy się już nie spotkali teraz w tym filmie, no to bardzo proszę ślad węglowy, muszeczka, cokolwiek, C, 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 C. Wysyłam mnóstwo nice'ów. Nice, nice, nice for you, for you, for you.